Także tak, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. A, bardzo dobra temperatura. Jest blisko zera, czy tam ile w stodole naszej kochanej. I co? Zabieramy się za Mieczysława Mieczysławowskiego, którego będziecie mogli zobaczyć na, na miniaturce pewnie. O. Yy, I co? Robimy tak. Zobaczymy, co jest z pompą paliwa, bo to gówno nie chcę odpalić. Yy, prawdopodobnie pompa jest jebnięta, bo wszystkie bezpieczniki są w porządku. Yy, pompę paliwa wymieniamy. Zakładamy filtr paliwa, którego nie ma de facto. Yy, no i zrobimy jakieś rozpoznanie, trzeba zobaczyć w ogóle, co to tam pod tym spodem się dzieje, bo chyba tam nikt nie zaglądał <laughs> od dłuższego czasu, bo pompa wygląda, kurwa, jakby jeszcze Wilusia pamiętała. Także co? Zabieramy się do pracy. Podnosimy go na jakieś tam, nie wiem, na, na co? Na kobyłki może. Zobaczymy, czy te kobyłki <laughs> kurwa wytrzymają, bo to trochę waży. To już nie jest polo. Także co? Jazda! No i tak. Wczołgałem się jakoś pod tego merca i jak widzicie, to jest jeszcze oryginalna pompa. Tylko wydaje mi się, że ona się zajebała, bo tu jakiś kurwa idiota pominął filtr paliwa. W ogóle nie ma, bo w tym koszyku powinien być filtr paliwa. I zamiast iść paliwo z, ze zbiornika przez pompę paliwa do filtra i z filtra na obieg, to idzie prosto na obieg. I, i cholera wie, jak to teraz tu ma wyglądać, bo moim zdaniem powinno być tak, że pompa paliwa powinna być za filtrem, a nie przed filtrem. Chyba że tu chodzi o to, że pompa paliwa jako tako by może i dała radę, a tu gdzieś na, na ten, żeby nie cisło tego syfu, bo tak jest przynajmniej rozwiązane w tych innych Mercedesach C L K, że jest pompa, jest filtr, idzie z pompy do filtra, z filtra idzie gdzieś tam dalej i wiem, że też z filtra część jakoś wracała do baku, ale tu tego podłączenia nie ma. Jest jakieś jedno podłączenie, nie wiem, czy to będzie widać. Jest jedno podłączenie tam gdzieś zaślepione.
I pytanie, czy one tak ma być zaślepione, czy tak nie ma być zaślepione. I teraz jest właśnie kurwa pytanie, czy jak ja tu wsadzę ten filtr, czy to będzie fungało. Na razie to trzeba by było tutaj popuścić węża i zlać paliwo i zobaczymy. No i tak jak widzicie, moi drodzy, już jest element, którego <laughs> brakowało, czyli filtr. Jest nowa pompa założona, jest już tu spięta, czyli tu może paliwo lecieć, tu może paliwo lecieć, ale tu jest dupa zbita, bo tu brakuje mi wężyka. Będę musiał go tam dalej na tym cybancie tam odkręcić, wziąć sobie po prostu na wymiar i dłuższy tutaj i będzie picobello. A w międzyczasie sobie jeszcze sprawdzimy starą pompkę, czy ona w ogóle działała, czy ona po prostu nie dostawała jakiegoś, jakiegoś, że tak się wyrażę, sygnału. Ale już wam mogę powiedzieć, że nie było praktycznie w ogóle paliwa w baku, bo jak odkręciłem ten gruby wąż, powinno z niego napierdalać paliwo, a teoretycznie jest pusty, bo nie było wcale. Nic mi tu nie poleciało, tam nie wiem, może z dwie setki czy ile. No to nawet jak pompa pompowała, a nie miała co pompować, no to sorry Winnetou, ale samochód nie odpali. Bo jeszcze takiego nie wymyślili na powietrze. Także jak widać, dzisiaj robota nie zostanie skończona niestety. Ale już jestem na dobrej drodze. Może do piątku się wyrobię. <laughs> Bo brakuje mi wężyka ósemki z dwadzieścia centymetrów i trzech cybantów, także to sobie może mi uda się jutro zorganizować i, i będzie. To będzie można jutro to ten czmychnąć i zalać to paliwem i zobaczyć, czy to w ogóle odpali. Yy, pompkę sprawdziłem na krótko i pompka coś tam pompuje, ale słychać, że jak się zatrzymuje, to piszczy, więc ona już była potar-, potarta, przytarta, no ale jak tam było kurwa pusto w baku, no to co ona miała pompować? Yy, co tam jeszcze ciekawego? No i tyle, no. Trzeba tam poprawić potem te mocowanie. Na razie złapane na trytkę, bo yy, nie mam takiej śruby, tą, tą śrubkę małą też muszę jeszcze dokupić, taką szóstkę, czy co to jest, taka dłuższa, żeby szło to skręcić na maksa, żeby to się trzymała ta pompa. Yy, I co? No w sumie prosta konstrukcja. Trzeba to tylko poskładać i, i zobaczymy, no. Akumulator naładowany, także będziemy podpinać i będziemy odpalać Mietka. A ty dawaj suba, dawaj łapę w górę. I co? I obserwuj, jak się rozwijamy.